Błagalnice z hospicjum, tutaj troszkę taki smutny nastrój, dlaczego ja zawsze muszę smutne rzeczy. Błagalnice powyciągały ze swych reklamówek kolorowe słoiczki, butelki z mineralną, marcepanowe obietnice. Wszystko równiutko pręży się w szafkach uprywatnionych na ten krótki czas, bo przecież gdzieś trzeba pomieścić rekwizyty. Błagalnice wpatrują się w gasnące twarze, prosząc swych bogów o ułaskawienie. Nad Zosią pochyla się matka, już wypłakała się w toalecie, więc może bez drżenia w głosie złożyć córce urodzinowe życzenia. Zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń. Obie wiedzą, ile waży słowo. Do Krzysia przyszła żona z dziećmi. Maluchy poprzyklejały nosy do wielkiego akwarium na korytarzu, obserwują złote rybki, w których pływa życie. Ojciec nie jest zabawny, pojutrze umrze. Teraz jednak żona cieszy się, że zjadł łyżeczkę kaszy. Trzyma go za rękę, jak wtedy, gdy nad stułą obiecywała, że nie opuści. Przy Ani wartę pełni córka, godzinami na twardym stołeczku, na baczność, bo w każdej chwili może zamknąć się wieko powiek. A wtedy na pewno nie usłyszy słów najważniejszych, na które cierpliwie nadal czeka. Mój ojciec uszulca niczym wielki ptak, przepląconymi skrzydłami otwiera dziób, ale pokarm wycieka stróżką na poduszkę, igły, wężyki, kable, pompy tworzą nowy układ anatomii. Za chwilę siostra zrobi zastrzyk, wtedy ojciec zmieniony w motyla opuści kokon z pieluch i poleci do swego domu z fiołkiem na parapecie. A ja, błagalnica, modlę się, przyjdź królestwo Twoje i uwolnij.